Z Ewangelii według świętego Łukasza. Kiedyś w jakimś miejscu Jezus modlił się. Gdy skończył, któryś z uczniów odezwał się do Niego. Panie, naucz nas modlić się, tak jak Jan nauczył swoich uczniów. Rzekł im: gdy się modlicie, mówcie: Ojcze, niech się uczci jako święte imię Twoje. Niech przyjdzie Twoje królestwo. Chleba naszego powszedniego daj nam każdego dnia. Przebacz nam nasze grzechy, bo i sami odpuszczamy każdemu, kto względem nas jest winowajcą. I na próbę nas nie wystawiaj. I powiedział im: ktoś z was będzie miał przyjaciela. Pójdzie do niego o północy i powie mu: przyjacielu, użycz mi trzech chlebów, bo przybył do mnie mój przyjaciel prosto z drogi i nie mam co mu podać. A tamten ze środka odpowie: daj mi spokój, drzwi już zamknięte i moje dzieci są już ze mną w łóżku. Nie mogę wstać i dać ci. Zapewniam was, że choć nie da mu, wstawszy, dlatego że jest jego przyjacielem, to podniósłszy się, da mu, czego potrzebuje z powodu jego nieustępliwości. I ja wam mówię, proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, pukajcie, a zostanie wam otworzone. Bo każdy, kto prosi, otrzymuje, kto szuka, znajduje, a pukającemu zostanie otworzone. Jeśli któregoś z was, ojca, syn poprosi o rybę, to czy zamiast ryby poda mu węża? Albo jeśli poprosi o jajko, poda mu skorpiona? Jeśli zatem wy potraficie, choć zepsuci jesteście, dawać swoim dzieciom dobre dary, to o ileż bardziej Ojciec, ten z nieba, da Ducha Świętego proszącym Go. Jezus uczy nas modlić się. Znaczy myślę, że Całe Jezusowe nauczanie modlitwy nie sprowadza się tylko do tego, co słyszymy w dzisiejszej Ewangelii. Myślę, że też jakąś szkołą modlitwy może być na przykład wsłuchanie się w modlitwę Jezusa, którą wypowiedział wobec swoich uczniów, razem, można powiedzieć, z uczniami na ostatniej wieczerzy. I myślę, że to jest ważne, żebyśmy też indywidualnie, każdy z nas kierował do Jezusa prośbę: Panie, ucz mnie modlić się. Każdy ma się modlić, powinien się modlić po swojemu, ponieważ modlitwa jest czymś bardzo indywidualnym, ma być z założenia czymś bardzo indywidualnym. Ale to nie znaczy oczywiście, że nie ma jakichś, że nie może być, nie, tym bardziej jakichś wspólnych form modlitwy. I dobrze, moim zdaniem to jest bardzo trafne, że Kościół uznał właśnie modlitwę pańską, którą, tak zwaną modlitwę pańską, którą w trochę okrojonej formie względem Ewangelii Mateusza przytacza dzisiaj święty Łukasz. Tak, dobrze, że tę modlitwę odmawiamy wspólnie, jako wspólną modlitwę. Tak, bo na pewno ta modlitwa zawiera w sobie istotne elementy, pewnie nie wszystkie, czy nawet na pewno nie wszystkie, ale zawiera wiele istotnych elementów, czy może te najważniejsze elementy, które powinny w każdej naszej modlitwie się jednak w ten czy inny sposób pojawić. Nie? Nawet jeśli ta nasza modlitwa potem jest bardzo, ma taką bardzo indywidualną formę. I teraz, i co to są za elementy? Pierwsza podstawowa rzecz to jest dla mnie najważniejsze słowo i śmiem twierdzić, że dla Jezusa też mogło tak być. Najważniejsze słowo w tej modlitwie pańskiej to jest pierwsze słowo, Ojcze. I to w dodatku Ojcze nasz, skierowany do Boga, nie? Dlatego Jezus mówi: Ojcze nasz, który jesteś w niebie. Dlaczego? Otóż Bóg, którego ja poznałem, który jest objawiony w Ewangelii według mnie, nie? Którego ja znajduję czytając o Nim w objawieniu, jakim jest Ewangelia, to jest Bóg, który pragnie relacji, więzi, bliskości, Bóg, który jest miłością. Dlatego to słowo Ojciec bardzo do Niego pasuje. Nie mniej pewnie by pasowało słowo matka. I myślę, że gdyby ktoś na przykład z jakichś powodów uznał, że woli zwracać się do Boga matko, to nie byłoby to żadne przestępstwo.
Nie byłoby to też odstępstwo nawet od tego, czego uczy Jezus, bo nie sądzę, żeby kiedy Jezus używa tego słowa ojciec w tej modlitwie, ucząc swoich uczniów modlitwy, to że chciał przez to podkreślić, że Bóg ma płeć, jest to płeć męska. Nie, tu raczej chodziło o to, żebyśmy wiedzieli, że Bóg jest miłością, że Bóg chce być w relacji z nami. I to w takiej relacji w pewnym sensie intymnej, nie? W tym sensie, że nie takiej formalnej, powierzchownej, tylko takiej bardzo osobistej właśnie relacji. Nie? Czyli takiej relacji, jaką ojciec ma ze swoimi dziećmi. Nie? Tak, jest to taka relacja, gdzie nawet można powiedzieć w pewnym sensie na odległość jakby, nie? Się wyczuwamy, czy odgadujemy, o co nam chodzi. Tak, często bez słów nawet i tak dalej. Nie? Czyli taka bardzo osobista, prywatna, wręcz powiedziałbym intymna, chociaż to słowo, nie, ma takie niestety chyba już trochę za bardzo konotacje właśnie seksualne, więc wiadomo, nie w tym znaczeniu, nie? Ale taka właśnie, taką relację właśnie, jaką Jezus miał z Ojcem, nie? Że o coś takiego chodzi. Tak. W pewnym momencie też Jezus mówi do Boga Abba. No? I to jest często tłumaczone jako zdrobnienie słowa ojcze, ale to chyba nie do końca jest właściwe, trafne. Raczej Abba znaczy mój ojcze. Czyli właśnie ojcze, z którym mam taką bliską, żywą, osobistą relację, nie? A nie tylko ojciec formalny, nie? Ten, który, nie wiem, spłodził mnie po prostu. Tak. I teraz natomiast właśnie dla dobrego zrozumienia tej dzisiejszej Ewangelii, nie tylko modlitwy pańskiej, ważne jest odpowiedzieć sobie na pytanie, co to jest ten, jak tu jest przetłumaczone, chleb powszedni, chleba naszego powszedniego. I tak mamy w tej modlitwie, którą wspólnie często odmawiamy, zawsze na mszy świętej, ale też przy wielu różnych innych okazjach. I też odmawiamy zapewne indywidualnie, prywatnie. Właśnie tu jest taki problem z tłumaczeniem, Ostatnio usłyszałem na którymś wykładzie pana profesora Marcina Majewskiego, że tutaj można to różnie tłumaczyć i niekoniecznie to tłumaczenie chleba powszedniego jest trafne. I rzeczywiście zainteresowałem się, zerknąłem do oryginału i co się okazuje. Tam jest użyte, w miejscu, gdzie jest przetłumaczone powszedniego, tam jest użyte greckie słowo epi, epiousios. Epiousios. I co się okazuje? Tylko jeden raz w Piśmie Świętym użyte jest to słowo. I, i ono może oznaczać, może być przetłumaczone jako powszedni, chleb powszedni. Ale jednak wydaje się, że nie jest to chyba pierwsze podstawowe znaczenie tego słowa. Tak tłumacząc bardziej dosłownie, to należałoby powiedzieć, że to jest chleb ponadpowszedni, nadpowszedni. Na przykład też jest takie słowo greckie, gdzie jest to epi na początku, episkopos, no, czyli który od tego pochodzi biskup, nie? Słowo biskup. I to episkopos po grecku znaczy nadzorca, czyli ktoś, kto jakby patrzy z góry, w tym znaczeniu nadzorca. Nie ktoś, kto z batem pilnuje, tylko ktoś, kto nadzoruje, patrzy z góry jakby. Nie? Superwizor, o też czasami tak mówimy. I, i tutaj raczej należałoby tłumaczyć analogicznie, czyli że to epiousios to jest taki ponadpowszedni, nadzwyczajny, o, hmm, nawet można powiedzieć właśnie nadzwyczajny. I zobaczmy, jak to zupełnie inaczej brzmi. Chleba naszego nadzwyczajnego, nadpowszedniego daj nam już dziś. I tutaj w związku z tym bardziej uprawnione, i to często w interpretacjach ojców Kościoła, w ogóle w historii Kościoła to się często pojawia, że tutaj chodzi o chleb eucharystyczny. Tak, i to wydaje się być bardzo uprawnione, ale nawet y, można to też rozumieć trochę szerzej, że to jest, że to chleba naszego y, nadzwyczajnego Daj nam każdego dnia może też oznaczać, że dawaj nam każdego dnia doświadczać nadprzyrodzonego życia. Tak. Kar, posilaj nas codziennie nadprzyrodzonym życiem, nadprzyrodzonością, taką nadzwyczajnością, ale nie w takim sensie mm, jako czymś lepszym, nie, od zwyczajności, tylko żeby nasze życie nie było naznaczone tylko tym, co zwyczajne, ale żeby miało w sobie ten pierwiastek, no właśnie, byśmy powiedzieli, boski. Tak, że jest to prośba o, taki, o to, żebyśmy mieli ciągle w sobie doświadczenie nadprzyrodzoności, doświadczenie boskości. I teraz yy, yy, już wracając do tekstu yy, tej Ewangelii, potem Jezus mówi o, yy, mówi przypowieść, nie, o człowieku, który chce, chce pożyczyć trzy chleby dla gości, którzy do niego przyszli, chce pożyczyć od swojego sąsiada, przyjaciela. I, i właśnie tu się pojawia znowu chleb. Ale ten chleb to ma być coś, czym ten człowiek obdaruje przybysza. Obdaruje gościa. Kogoś obdaruje. On nie prosi dla siebie. Właśnie, więc ten, ten człowiek, nie, z tej przypowieści, on nie prosi o nic dla siebie, tylko prosi o to, żeby mógł żyć dla innych, dla kogoś, żeby mógł kogoś wesprzeć. Tak, czyli ja bym powiedział, że tutaj to ten chleb, te trzy chleby, o które prosi ten człowiek, że to jest symbol miłości. I ostatecznie, kiedy Jezus mówi, proście, a kto prosi, otrzymuje, kto szuka, znajduje, a pukającego, pukającemu zostanie otworzone, to Jemu chodzi o to, żebyśmy zabiegali o miłość, która jest właśnie tą nadprzyrodzonością, która jest tym chlebem epiousios. I potwierdzeniem tego też moim zdaniem byłoby ostatnie zdanie tej dzisiejszej Ewangelii, że ten z nieba da Ducha Świętego proszącym Go.
Duch Święty jest duchem miłości. Więc reasumując teraz, nie? Kiedy Jezus uczy nas modlitwy, to uczy nas, żebyśmy w modlitwie przede wszystkim chcieli od Boga miłości, żebyśmy na modlitwę przychodzili po miłość, ale nie byle jaką, to miłość boską, miłość, znów tak odwołując się do greckiej terminologii, po agape, czyli boską miłość, nadprzyrodzoną miłość, nadzwyczajną miłość, tak. Nadludzką można powiedzieć, o też, nie? Ponadpowszednią, o, tak. Któż z nas nie chciałby y, kochać nadzwyczajnie? Ja w każdym razie bym chciał. I, i ja odbieram tę dzisiejszą Ewangelię jako przypomnienie, żebym na modlitwę przychodził właśnie po to i jako też obietnicę, że to będzie mi dane.